Szanowni Państwo, w związku z licznymi pytaniami odnośnie naszego interaktywnego webinaru postanowiłem wytłumaczyć, wyjaśnić, co zamierzamy i co przygotowaliśmy dla Państwa na ten dzień. Najpierw nasze spotkanie zacznie się od webinaru, podczas którego zaprezentuję wyzwania, które będą niedługo już stały przed polskimi szkołami, publicznymi, niepublicznymi. A później zaproszę Państwa do tego, abyście wspólnie, dyrekcja razem z Radą Pedagogiczną, usiedli i porozmawiali o przyszłości Waszej szkoły. Przygotowaliśmy dla Was specjalny proces myślowy, który jest zaplanowany na 90 minut. I podczas tego procesu myślowego otrzymacie od nas 3 narzędzia myślowe, dzięki którym powinno Wam się udać poprowadzić rzeczową, konstruktywną i bardzo dobrą dyskusję na temat wizji Waszej szkoły. Czy na przykład rozwój kompetencji powinien być tematem dla Was numer 1, a jeśli tak, to jakie kompetencje? 3 narzędzia myślowe pomogą Wam w tym wszystkim i cały proces myślowy jest ułożony, żeby było to spotkanie bardzo efektywne, skuteczne. Przygotowaliśmy też notatki dla osoby, która będzie prowadziła, czy to będzie dyrektor, czy to wicedyrektor, czy ktoś z grupy. Otrzyma od nas dodatkowe jeszcze wskazówki, na co zwrócić uwagę podczas takiego spotkania, aby ono przede wszystkim miało swoją efektywność, dobrą dynamikę, żeby nie pozwolić na to, żeby zaczęła się dyskusja, dygresje i w tym momencie jest duże ryzyko, że wszystko pójdzie nie w tym kierunku, co byście chcieli i stracicie czas. Spotkanie, tak jak powiedziałem, wszystkim dyrekcja z Radą Pedagogiczną. Jeśli dyrekcja już jest zapisana na ten webinar albo planuje, to bardzo ważnym elementem jest oczywiście zaproszenie swojej rady, uprzedzenie, powiedzenie czy wskazanie tego nagrania, jak będzie wyglądało to spotkanie, tak żeby nie było zaskoczenia. Zapraszamy zawsze naszych członków naszego zespołu w sposób klarowny, precyzyjny i przede wszystkim transparentny. Nie chodzi o to, żeby zaskakiwać, bo to od razu rodzi pewien niepokój czy wręcz opór. To chyba wszystko. Zapraszam. Jeśli będą jakieś pytania, wątpliwości, proszę o komentarze, o pytania, czy to nasze mailowe, czy pod tym filmikiem. Dziękuję i do zobaczenia 25 czerwca.